Szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji, Siergiej Ławrow, oficjalnie oświadczył, że Rosja nie podpisze porozumienia pokojowego z Ukrainą, dopóki w Europie nie zmienią się przywódcy kluczowych państw. Dodał, że widać już wyraźne oznaki przygotowań krajów NATO w Europie do ataku na Rosję, a na Litwie stworzono przyczółek do przyszłego ataku. Siergiej Ławrow poparł spór między europejskimi przywódcami a Donaldem Trumpem o Grenlandię i Radę Pokoju. Kreml celowo podsyca temat, że rzekomo nie tylko Rosjanie nie mogą się dogadać z Europejczykami, ale także Donald Trump, a więc cały problem leży po stronie Europejczyków. Minister spraw zagranicznych Rosji porównał aneksję Krymu do sytuacji Grenlandii i Stany Zjednoczone Ameryki, twierdząc, że to to samo. Słowo to może zalegalizować przejęcie Krymu przez Rosjan, ale Ławrow stwierdził też, że w ogóle Grenlandia nie jest częścią Danii. Najbardziej uderza przyznanie Ławrowa, że wkrótce nie będzie pokoju na Ukrainie. Na Kremlu cieszą się, że Donald Trump swoimi wybrykami odwrócił uwagę świata od terrorystycznego niszczenia ukraińskiej energetyki przez Rosję. Trump naprawdę stracił panowanie nad sobą, odwołując w Davos podpisanie umowy z Ukrainą i spotkanie z Zełenskim. Ale na końcu Ławrow jednak przyznał, że Amerykanie znowu oszukali Kreml i nie wypuścili Rosjan, którzy byli na przejętym tankowcu Mariner. Nazywam się Aleksiej Pieczyj, porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, napiszcie dowolny komentarz pod tym odcinkiem i przyjaciele, zasubskrybujcie mój kanał na Telegramie Pieczyj News. Link znajdziecie w opisie filmu. Publikujemy tam najnowsze wiadomości na bieżąco. Szef rosyjskiego Ministerstwo Spraw Zagranicznych Siergiej Ławrow oświadczył dziś, że Rosja nie może podpisać porozumienia pokojowego z Ukrainy, obwiniając za to Europejczyków. Ławrow stwierdził, że Rosja rzekomo jest otwarta na dialog z obecnymi europejskimi przywódcami. Jednak rozumie, że najprawdopodobniej nie uda się dojść do żadnego porozumienia. Dalej cytat. Jeśli ktoś chce rozmawiać, nigdy nie odmówimy, nawet doskonale rozumiejąc, zrobię tu takie zastrzeżenie, że z obecnymi przywódcami Europy najprawdopodobniej nie uda się dojść do żadnego porozumienia. Tym, którzy chcą poważnie rozmawiać, radzę nie ogłaszać tego publicznie. Jeśli naprawdę są zainteresowani, powinni po prostu zadzwonić, jak to bywa wśród dyplomatów bez oskarżeń. Dodam tu od siebie małą uwagę. Sieriożka Ławrow, wśród dyplomatów przyjęte jest nie kłamać, a ty jakoś w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bezczelnie kłamałeś, że Rosja nie zamierza atakować Ukrainy. Więc Sieriożka, nie ty powinieneś mówić o zwyczajach dyplomatów, bo jesteś tylko koniem. Na tym zakończmy.
A przy okazji o wojnie. Ławrow stwierdził, że Zachód dąży do strategicznej porażki Rosji i że ten cel pozostaje niezmienny w planach Europy. Według niego na arenie międzynarodowej nie obowiązują już żadne zasady. Świat według wersji Kremla przeszedł do formuły kto silniejszy, ten ma rację. Ławrow twierdzi, że to właśnie Zachód, a nie zdziczali Rosjanie, całkowicie przekreślił utrwalone normy stosunków międzynarodowych. Przypomnę, że w grudniu dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to ten łysy drań Władimir Putin twierdził, że trzeba zmienić architekturę bezpieczeństwa Rosji w Europie, trzeba zmienić NATO, trzeba zmienić porządek światowy i tak dalej. Teraz Ławrow mówi, że to Europejczycy przekreślili ustalone normy stosunków międzynarodowych. No i osobno szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji wspomniał prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa, nazywając jego podejście do kształtowania zasad zachowania na świecie wstrząsem dla Europy. Ławrow twierdzi, że próba Waszyngtonu narzucania zasad zszokowała europejskich sojuszników. Cytat. Jeśli Zachód chce rozmawiać według własnych zasad, to ich prawo. Rosja będzie rozmawiać według zasad równowagi i równości. Słuchajcie, aż się wzruszyłem przy tym cytacie Ławrowa. Ławrow, którego szefem jest Putin, to typ spod ciemnej gwiazdy z petersburskiej bramy, który publicznie mówi żargonem, twierdzi, że nie ma wojny, a Rosjanom potrzebna jest akcja, więc wojna się zaczyna. To cytat. Ławrow twierdzi, że Zachód rozmawia według własnych zasad, a oni będą rozmawiać na zasadzie równości. To naprawdę jakiś cyrk. Ławrow ostatecznie oskarżył NATO o przygotowania do wojny z Rosją, twierdząc, że sojusz szykuje się do bezpośredniej konfrontacji z Federacją Rosyjską. Ławrow został zapytany o opinię na temat planów Litwy dotyczących umocnienia rejonu przy korytarzu suwalskim, na co odpowiedział cytatem. W Rosji i na Białorusi narasta przekonanie, że władze litewskie coś knują, przygotowując prowokację. Po to, żeby sprowokować nas do konkretnych działań, a następnie wezwać do jedności Unii Europejskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego w związku z tymi samymi zagrożeniami. Następnie Siergiej Ławrow przeszedł do Grenlandii i tutaj Ławrow wyraźnie gra na różnicach między Stanami Zjednoczonymi a Europą. Ale wcześniej Ławrow porównał, przepraszam, porównał Grenlandię i Krym. Ławrow oświadczył, cytuję, gdyby na miejscu narodu grenlandzkiego był naród Krymu, wiele rzeczy stałoby się dla was bardziej zrozumiałych. Od razu zaznaczę, że naród Grenlandii istnieje, ponieważ tam jest odrębny etnos, to jest odrębny naród, Inuici. Naród Krymu Co to za definicja? Co to jest naród Krymu? Naród czego jest Kijów? Naród Moskwy? Co to za podział? Według twierdzenia Ławrowa na Krymie ludzie poszli na referendum po antykonstytucyjnym zamachu stanu, a na Grenlandii nie było przewrotów. Jak powiedział prezydent Trump, ten teren jest kluczowy dla bezpieczeństwa Stany Zjednoczone Ameryki, a Krym dla Rosji jest równie ważny jak Grenlandia dla Stany Zjednoczone Ameryki. To było do przewidzenia, że Rosja zacznie snuć takie analogie. Nie ma tu czego komentować, choć Ławrow sam sobie zaprzecza, bo dalej oświadcza, cytuję. Trump stwierdził, że to terytorium jest ważne dla bezpieczeństwa Stany Zjednoczone Ameryki, a dla Rosji Krym ma podobne znaczenie. Następnie cytował: takie ujęcie sprawy nie jest zgodne z zasadami Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych. Kontynuujmy. Ławrow stwierdził, że słowa Trumpa o planach Rosji i Chin dotyczących Grenlandii to kłamstwo. Nie ma żadnych potwierdzeń tej teorii, że ten teren zajmie Rosja lub Chiny. Uważamy, że nie mamy z tym pytaniem związku, tylko obserwujemy. To poważna sytuacja geopolityczna, a Moskwa wyciągnie wnioski po jej rozwiązaniu. Siergiej Ławrow wtrącił się, twierdząc, że Grenlandia nie należy do Danii, lecz jest kolonią, którą trzeba wyzwolić. Siergiej Ławrow przyznał, że jego rzeczniczka, alkoholiczka Masza Zacharowa, oszukała Rosję. Kto by pomyślał? Siergiej Ławrow stwierdził, że Waszyngton zlekceważył prośbę Moskwy o uwolnienie dwóch Rosjan z tankowca Mariner, przejętego przez amerykańskie wojsko dwa tygodnie temu. Według niego Amerykanie rzekomo obiecali uwolnić Rosjan następnego ranka, ale tego nie zrobili. Cytat. Niestety kolejne dni pokazały, że decyzja nie jest wdrażana. Oczekujemy, że nasi amerykańscy koledzy dotrzymają obietnic, które nam przekazali. I cała ironia polega na tym, że dziewiątego stycznia rzeczniczka prasowa Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji Masza Zacharowa publicznie ogłosiła, że gdy tylko Kreml zażądał, ona powiedziała, że zażądano uwolnienia Rosjan z tankowca Marinera. W Białym Domu nawet przeprosili i obiecali natychmiast uwolnić członków załogi Marinera. Jak również, jak twierdziła Zacharowa, strona rosyjska przystąpiła do, cytuję, pilnej praktycznej pracy nad wszystkimi kwestiami związanymi z zapewnieniem jak najszybszego powrotu rosyjskich marynarzy do domu. Jak się okazało, Amerykanie nie planowali nikogo uwalniać, a Zacharowa znów po prostu skłamała. Ławrow mówi, no tak, was okłamano i co z tego? Jesteście Rosjanami, czemu się dziwicie? Ławrow dodał, że przechwytywanie tankowców przez Stany Zjednoczone Ameryki narusza Międzynarodową Konwencję o prawie morza i budzi niepokój. Bez powodu zaatakował Ukrainę, zapominając, że to jego kraj, Dziki kraj. I właśnie z tymi Trump chce stworzyć Radę Pokoju, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Dlatego przejdźcie na kanał i koniecznie obejrzyjcie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, tutaj postawię wielokropek. Napiszcie swoje opinie w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. Jeśli chcecie wesprzeć ten kanał na YouTube, możecie to zrobić dowolną darowizną przez link lub dane w opisie filmu. Będę wam za to wdzięczny. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się. Cześć!